Roku przypominam rodzicom, nie pomagamy swoim dzieciom. Dopingujemy, rozmawiamy z nimi, mówimy szybko, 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 ale nie popychamy, nie jeździmy, nie jedziemy za nasze dzieci. Brawo, brawo, brawo. Pierwsze zawodniczki z rocznika 2004 już na mecie. Już za chwilę pierwsza trójka będzie miała wykonane pamiątkowe zdjęcie. Zapraszam, w przyszłym tygodniu kupujemy Głos Koszaliński. 20 sekund dla fotoreporterów. I dziękujemy dziewczynkom. I właśnie teraz tu trwa walka o to, kto będzie pierwszy. Bardzo proszę, dziewczynka z numerem 345, jeśli dobrze spojrzałem. Ona chyba wygra ten wyścig. Dziewczynka w różowym kasku najprawdopodobniej będzie druga. Jest już trzecia zawodniczka, dziewczynka, która zajmie czwarte miejsce, już jest na linii mety, a zawodniczka, która przybędzie na miejscu piątym i się wcale nie chce kończyć swojego wyścigu. Ja jej się, proszę Państwa, nie dziwię, ponieważ odnoszę wrażenie, że zabawa jest przednia. Proszę odejść z toru, proszę odejść z toru. Proszę bardzo, to chłopcy urodzeni w roku 2004. No ten zawodnik ma zagadkę. A kolejni młodzi zawodnicy z rocznika 2004 już na linii startowej. Jeszcze chwila. Jeszcze jedno zdjęcie i bardzo proszę, aby Państwo dali możliwość zabawy innym zawodnikom, którzy właśnie czekają na linii startu. Także schodzimy z... Już można oklaskiwać, już można skandować ich numery. Bardzo proszę, tutaj rywalizacja chyba Kuba będzie pierwsza. Chyba tak. Koszalińskiego wciąż jeszcze można kupić za jedyne złoty 30 naszą dzisiejszą gazetę. Za darmo wybrać sobie gadżet, który do niego dołączyliśmy, a jeżeli znajdą Państwo w środku gazety karteczkę z napisem na przykład suszarka, albo opiekacz, albo toster, albo cokolwiek innego, to znaczy, że właśnie w tym momencie stali się Państwo posiadaczami. Oczywiście dorosłym również polecam malowanie buzi. A co?
I kolejni zawodnicy już na starcie. Proszę zobaczyć, rowery coraz większe prędkości, coraz większe i już kolejny wyścig za nami i kolejne dzieci można oklaskiwać.
Gratulujemy, chodź na podium. Chodź na podium. Rowerek zostaw tacie. Finisz był straszny. Dobrze do końca walczyłeś, to wygrałeś. Ale nie puściłem. Chłopcy, stańcie bliżej siebie.
Czy poza tymi chłopcami z rocznika 2004, którzy już są na linii startu, jest jeszcze jakiś zawodnik w 2004 roku? Przypominam, że już mogą się powoli szykować zawodniczki z 2003 roku. Zawodniczki i zawodnicy. Ale przed nami jeszcze dwa wyścigi młodych kolarzy z rocznika 2000.